Cześć, dzień dobry. Witam na moim kanale. Hashtag biegoddech. Kto jest tu albo kiedyś tu trafił, to wie, że dodawałem filmiki i taki kanał prowadziłem. Sorry, kot mi przesunął telefon. <laughs> No, a kto jest tu nowy, no to może zapozna się z tym, co kiedyś dodawałem. Pokrótce nie będę już mówił, kim jestem. Wszystko znajdziecie na blogu, tam jest przypięty post. W tym poście jest moja taka krótka historia mojego życia. Powiem tylko, że ćpałem i chlałem. <laughs> Dzisiaj żyję trochę inaczej. O, fajnie, jeżeli mógłbym Was poprosić o subskrybowanie kanału. I zaczynam. Chciałbym przejść na taki etap, czy robić takie vlogi. A vlogi z czego? Vlogi z podróży. Bo jestem w podróży. W sumie o tym chciałem powiedzieć, dlaczego jestem w podróży i <clears throat> co z tą całą podróżą. Tak naprawdę ja mam dzisiaj takie przekonanie, że moje życie jest podróżą, tak? Moja droga się <laughs> zaczęła, kiedy przyszedłem na świat. Cały czas jestem w podróży, każda chwila jest podróżą przed życie, którą kroczę po swojej własnej drodze. Jaka by ona nie była, jest moja. I dzisiaj toczę się w podróży, w którą taką zamykam w ramy, tak? Czyli przemieszczam się z miejsca na miejsce. Jak to się zaczęło, że zacząłem się przemieszczać? Tak naprawdę gdzieś tam wcześniej w tym moich latach życia, kiedy to tam <laughs> nadużywałem substancji psychoaktywnych, byłem osobą uzależnioną, za którą dzisiaj się kompletnie nie uważam. Czuję się człowiekiem zdrowym, który ma prawo być zdrowy, a nie chory do końca życia. Takie jest moje przekonanie i to też jest część mojej drogi. <clears throat> Ale żeby zamknąć tą moją podróż w ramy, no to gdzieś tam przez tamte wcześniejsze lata, 19 lat mojego życia, <laughs> no coś tam podróżowałem, tak? Pracowałem na budowach i bywałem w delegacjach. Więc można by uznać, że poznałem, <laughs> czym są wyjazdy, czym jest mieszkanie poza miejscem zamieszkania, domem, tak, czy tam rodzinnym jakimkolwiek, czym jest zmiana otoczenia, zmiana miast, ale to nie jest ten główny wątek, dlaczego jestem w podróży. Jakieś półtora roku temu, kiedy gdzieś tam można by to określić, miałem życie, które było ułożone, miałem dom, kota, podjąłem decyzję, że jadę, zmieniam otoczenie, przenoszę się do innego miasta, bo czułem, że mam tam jakąś misję do zrobienia, że mam coś do przekazania i do podzielenia się czymś. No ogólnie nic z tego <laughs> nie wyszło. Nie, to jest złe sformułowanie, że nic z tego nie wyszło. No nie wyszło nic przyszłościowego, tak? Bo dosyć szybko po miesiącu wróciłem do Bydgoszczy i właśnie przez te półtora roku temu zaczęła się taka droga, że Pojawiały się co chwilę zmiany pokoi, jakichś hoteli, były hotele robotnicze. Ogólnie zaczęła się podróż, no, podróż z plecakiem. Pierw z torbą, plecak kupiłem później, ale rozpoczęła się podróż. Na początku ona miała takie dwa główne wątki przewodnie, czyli znowu wejść w życie takie standardowe, ułożone, czyli mieć pracę, zarobić na pokój, no mieć swoje cztery kąty, pracować, żyć jak mrówka systemu, tak? No nie udało się. Czy po prostu było tak, jak powinno być? <clears throat> Zbiegi, nie okoliczności, nie przypadki, rzeczywistość, w której się znajdowałem, czy odnajdywałem, no nie dawała mi tego, czego ja chciałem, czyli tego całego życia w schemacie, praca, dom i w ogóle. No i tak się zdarzyło, że pomyślałem, że w sumie mogę zrobić coś innego. Może pojechać do jakiejś osady, poznać jakąś społeczność i zacząć tam jakieś nowe życie. Tam też nie byłem długo, bo pojechałem do takiego miejsca, tam też nie byłem długo. Byłem bodajże miesiąc i tak kolejne miesiące zeszłego roku polegały na zmianie otoczenia. No były jakieś tam góry, były miejsca nad rzekami, jakaś praca na kuchni. Dwa razy wylądowałem nad morzem. Gdzieś znowu spróbowałem zakotwiczyć się w temacie pracy, no nie wiem, jakiejś etatowej, tak, i no mieć dom, no ale tu znowu ktoś mi nie zapłacił. Tam gdzie pojechałem, później się okazało, że tej pracy tak naprawdę nie ma. No i te podróże trwały, aż w tym roku znowu wydarzyła się kolejna szansa. No, pojechać nad morze, pracować w ośrodku wczasowym, byłem tam 2 tygodnie, fajny czas ogólnie. Najważniejsze, że mi tam było dobrze, a nie jak tam było <laughs> tak naprawdę, ale to też tam mniejsza z tym ogólnie. I w zeszłym roku, czy nawet 2 lata temu zapoczątkowałem coś takiego jak robię przygody. Robię przygody, czyli traktuję życie jako przygodę. Cokolwiek w nim robię, staje się moją przygodą, a tym bardziej na dzień dzisiejszy przygodą w podróży. Dzisiaj mam bardzo mocne takie moje swoje przekonanie, że nie dla mnie jest <laughs> mieć mieszkanie, chodzić do pracy, w cudzysłowie na taśmie w fabryce, wracać do tych czterech kątów. Ja dziś wybieram podróże, czyli robię przygody. A po co mi te podróże?
Po dowiedzenie się, czym jest panaceum życia. <laughs> Czym jest życie. Ja dziś czuję, że nie chcę mieć wakacji od życia, czyli jakichś 2 tygodni czy innego okresu czasu zawieszonego w czasoprzestrzeni i odpoczywania od życia. Ja na ten moment odpoczywam. Głównym założeniem jest taki moich podróży, że będę zmieniał miejsca, w których jestem. Nie chodzi tu nawet o sprawy finansowe, bo tak naprawdę będąc tam, gdzie będę, a jest dużo osób, które potrzebują na przykład pomocy, czy szukają kogoś, kto im pomoże, nie wiem, w gospodarstwach, ośrodkach czy domach, społecznościach, które zakładają, no potrzebują pomocy, tak? A od siebie, jeżeli ja mogę tą pomoc zaoferować, nie wiem, fizyczną albo przez najzwyklejsze bycie wspólne razem, i ja otrzymam za to jako barter łóżko i strawę, a oprócz tego będę mógł doświadczyć przyrody, najróżniejszych miejsc w Polsce. Na razie plan jest taki, że jeszcze pobujam się po Polsce, choć w zeszłym roku wylądowałem we Francji na Lazurowym Wybrzeżu, jadąc przez Alpy i Prowansję, tak? Ale na dzisiejszy dzień plan zakłada coś takiego, no oczywiście plany są tego, żeby je zmieniać, albo one same się zmieniają. <laughs> Zakłada tak, <laughs> w założeniu plan jest taki, że będę podróżował po Polsce przez grupę, udostępnię domek, chatki, zajmę się czymś tak, no jakoś no tak, ma długą nazwę, <laughs> nie pamiętam jak to, ale to w skrócie wam mówię, o jaką mi chodzi. Na Facebooku jest. Można poznać świetnych ludzi i świetne miejsca, do których jeżeli chcesz dać siebie, zostaniesz zaproszony i możesz tam być po prostu na jasnych zasadach, na byciu ze sobą, no właśnie na tej wymianie barterowej. Ja na dzień dzisiejszy mam kilkanaście zaproszeń. Aktualnie jestem w Kotlinie Kłodzkiej, w Wójtowicach, w chacie gościnnej, która się nazywa Wataszka. To jest niedaleko Bystrzycy Kłodzkiej. Jest po drodze do Bystrzycy, jest Nowa Bystrzyca, Stara Bystrzyca, jakaś tam Bystrzyca i w ogóle ogólnie mega miejsce wśród wzgórz i lasów. Lasy, tak jak kocham, normalnie pierwotne, nie? O Jezu, aż szok. Są wzgórza, zieleń, przyroda, ptaki śpiewają i to, co ja najbardziej lubię, czyli nie ma tu <laughs> żadnej komunikacji miejskiej jak w mieście. Ja jestem, moje rodziny to jest Bydgoszcz, tak? Nie ma pędu ludzi po sklepach, w tym miejscu, w którym teraz siedzę, <laughs> tym bardziej Nie jeżdżą taksówki, nie ma <laughs> korków, komunikacji miejskiej, to już mówiłem, straży, pogotowia, no totalny, totalny luz, no, totalna cisza, no cisza, ja ciągle gdzieś tam się poprawiam, no są ptaki, nie, i tam jakiś konik, <laughs> kozy, one też wydają jakieś tam swoje odgłosy zwierzęce, więc takiej ciszy nie ma, ale to jest ta cisza, która koi, nie, ta cisza taka naturalna, nie wielkomiejski hałas, zgiełk i chaos tak naprawdę, no dlatego ja się nie pcham do miast, czasem wracam do Bydgoszczy gdzieś na chwilę, nie wiem, nazwę to przepakować się, ogarnąć kolejną drogę, no po prostu zorganizować się albo kogoś odwiedzić. Pozdrawiam mamę, pozdrawiam wujka Paradę, <laughs> pozdrawiam wszystkich tych, których spotykam w Bydgoszczy. No, aktualnie jestem, wrócę do tematu, aktualnie jestem w Kotlinie Kłodzkiej, pracuję, mam łóżeczko, mam jedzonko, <clears throat> czyli tak naprawdę wszystko, co mi do życia potrzeba. Mogę wędrować, mogę się włóczyć, mogę łazikować, mogę być wśród natury, oglądać górskie rzeki, to jest petarda, no górskie rzeki, bo tu są Bystrzyca przede wszystkim i najróżniejsze jej dopływy, zmieniające kolor w zależności od tego, czy padało, czy nie. To też jest fajne, bo to jest zmiana, to bardzo mi się podoba. <clears throat> Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Takie techniczne sprawy, to tu zamierzam zostać do końca maja i później pojechać w kolejne miejsce. Teraz na tą chwilę wybieram, że to będzie miesiąc. Kolejne miejsca będą to odwiedziny, myślę, maks dwutygodniowe, bo no nie chciałbym tyle przebywać w jednym, w sensie mogę, mam na to przestrzeń, tak, tym bardziej, że wiem, że są klimatyczne te miejsca, czy no miejsca <laughs> u osób, które mnie zaprosiły, ale no nie chciałbym zostać tam przez jakiś dłuższy czas. Ja potrzebuję zmiany, tak gdzieś muszę wyruszyć. <laughs> Jak już zobaczę, co jest do zobaczenia, albo ja poczuję, że czas, nie wiem, spakować plecak i ruszyć, no to po prostu wziąłem, no tym bardziej, że możliwości jest wiele, tak naprawdę nie ma niemożliwego, niemożliwe nie jest faktem, to tylko opinia, no i też tak dzisiaj zaczynam żyć, czy żyję z takim przekonaniem, tak jak tym, że Nie chcę od życia odpoczywać, no ja odpoczywam, nawet czy pracuję, czy nie pracuję. Szczególnie kiedy też, no właśnie, szczególnie kiedy pracuję, to odpoczywam, tak? Odpoczywam, bo jestem tam, gdzie chcę być, jest mi tak, jak chcę, żeby mi było. Bo ja wybieram, gdzie jestem i to też jest jakaś forma odpoczynku, a nie zamknięcie się w schematy, mechanizmy i programowanie sobie głowy tym, co świat mi chce narzucić. Także kochani, to tyle chyba będzie na pierwszy vlog. Byłem tu na takiej górce Jagodna, 977 chyba metrów nad poziomem morza. <laughs> Wyprawa była konkretna. Ona odbyła się, mamy środę, tak? Odbyła się w poniedziałek. Do dzisiaj czuję <laughs> efekty tej wędrówki. Ogólnie w dwie strony było z 25 kilosów, plus tam jakieś górki, nie górki <laughs> i pogoda, która mnie wywiała, ale no, jest okej, no żyję, nie? To było mega, no, kolejne doświadczenie, kolejna wędrówka z celem, którym tak naprawdę jest droga, no bo to też jest takie moje przekonanie. Czy coś mogę Wam dodać na ten moment? No nie, dzisiaj się bardzo napracowałem. O, dzisiaj była konkret praca, bardzo mega. Przerzuciłem 8 ton węgla <laughs> w paczkach. Dlatego nagrywam w tym momencie, a nie jakoś później, bo mogę już nie być w stanie myśleć, choćby dlatego, że zasnę. Czekam, aż tu się zazieleni, bo tu w Kotlinie Kłodzkiej wiosna przychodzi dosyć późno. No. Wyjeżdżając z Bydgoszczy tydzień temu, bo akurat jestem tutaj tydzień, tak vlogi też będą co tydzień, gdziekolwiek bym nie był. Wyjeżdżając z Bydgoszczy, no tam już kwitło wiele rzeczy. Tutaj dopiero zaczyna, wręcz niektóre drzewa no, są jeszcze gołe. Tak, taki klimat, no, taki region. No. Jest tak, jak powinno być. Zawsze wszystko jest takie, jakie powinno być. Aha, chciałem powiedzieć, że oprócz vlogów raz tygodniowych może też będę wrzucał filmiki, znowu wrócę do dodawania filmików na jakiś tam konkretny temat tutaj na kanale YouTube moim. Może do tego wrócę, zobaczę, jak tam ogarnę sprawy internetowe, w sensie finansów, megabajtów. Będą live'y, będą nietypowo o podróży, ale live'y będą na moim blogu. Tam powiedziałem już, że link jest w komentarzu. No, link jest w komentarzu, czy w opisie filmiku, tam znajdziecie link do mojego bloga na Facebooku. Nie wiem, chyba to tyle. No to tyle. <laughs> Następne dni to też praca. Aha, miałem ogarnąć ogólnie, gdzie tu ten, gdzie jest, gdzie tu się można jeszcze tak przejść. W sumie mogę pójść <laughs> wszędzie, nie? Jest tyle lasu, że każdego zakątek, skrawek może mnie zadziwić, ale może gdzieś wyznaczę sobie cel na mojej drodze, jakąś inną górkę, no zobaczymy. Muszę tam przejrzeć internety, obejrzeć mapy, zaciągnąć języka może, też gdzieś <laughs> już od tygodnia próbuję sobie oznaczyć wszystkie miejsca, w które mógłbym pojechać, bo zostałem zaproszony. Jeszcze tego nie zrobiłem. <laughs> A takie nieracjonalne <laughs> będzie podróżować z jednego końca Polski na drugi. No po co, nie? Teleportację nie mam opanowanej, więc lepiej by było gdzieś skakać sobie tak z miejsca w miejsce jakoś po drodze, zrobić taką linię, czy krzywą, może okrąg. <laughs> Aha, nie wiem, czy to jest aktualne, muszę zapytać się mojego przyjaciela, wujka porady, pozdro Adam. W lipcu planuję Adam jak co roku gdzieś przejść się wybrzeżem polskiego morza. <clears throat> Robił to już nie raz. Teraz po prostu chcę zaliczyć inny kawałek tego wybrzeża, gdzieś na 4 dni. Jestem zaproszony do tej wyprawy, do tej podróży czterodniowej, także może bardzo się będę ucieszył, jak to się uda. To też jest gdzieś tam jakiś mój plan. A miejsca, kochani, jakie mam do odwiedzenia, to jest Mazowieckie, Podlasie, Kaszuby, tu gdzieś ogólnie też, w górach, Bieszczady, <clears throat> znowu nad morze, nasze bałtyckie i inne po prostu miejsca. No sporo się tego zebrało, także no będę chyba musiał tą mapę zrobić. Nie wiem, czy w mapach Google w ogóle można taką opcję zrobić, że pozaznaczać pineski i chyba można, nie? Można, tylko żeby były te później na mapie, które ja chcę, żeby były. Nie wiem, do kogo ja teraz gadam i kogo się pytam. <laughs> Najlepiej będzie mi to sprawdzić, czy tak można, nie? No to jeszcze raz pozdro z Kotliny Kłodzkiej, niedaleko Bystrzycy Kłodzkiej, dokładnie z Wójtowic, które są 2 km w dół tu z chaty gościnnej Watażki. Właśnie od tych Wójtowic do Watażki zaczyna się droga krzyżowa, robiłem już ją <laughs> 2 razy, w dół łatwo się schodzi te 2 kilosy, w górę już tak nie teges, ale myślę, że forma wróci. Gdzieś kilometry nabijam, też dużo jest tych kroków w pracy. No i za chwilę nastąpi moment, gdzie też dorzucę do moich wypraw po prostu pobieganie w jakimś miejscu, w każdym miejscu, w którym jestem. No, biegałem, nie ma dzisiaj tego biegania i też się tym nie leję. Biegałem ostatnio na plaży nad morzem, na Wyspie Sobieszewskiej. Tutaj na pewno też pobiegnę. No zobaczymy, jak forma zacznie się odbudowywać, czemu nie włączyć Takiego biegania kiedyś, czy tam 3 razy w tygodniu. Może tak, może nie, nie wiem. Będzie tak, jak powinno być. <laughs> Dobra, mamy prawie 20 minut. Będę się żegnał. Nie wiem, ile to tam będzie się ładować. Ja idę spać. Filmik wrzucę w nocy. Może go tam dostanie się info rano o nim, jak wstanę na blogu, czyli Facebooku. No nic, proszę w razie czego jeszcze raz jeszcze o subskrypcję mojego kanału. I do zobaczenia w następnej pogawędce za 2 tygodnie, za tydzień. <laughs> Za tydzień. Może tu będę, może nie. Plan jest taki, że mam być tutaj, czyli w Wójtowicach na Dolnośląskim, tak? To jest Dolnośląskie? Tak, chyba tak. Niedaleko jest ten, Kłodzko. Znaczy może nie jest tak niedaleko, no ale jest. Dobra, kochani, jeżeli mogę was prosić, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia za tydzień. No, pogadane. Czyli dlaczego Łukasz jest w podróży. To już wiecie. Do zoba. Trzymajcie się.